Postawiłeś granice, postawiłaś granice, zachowałaś się asertywnie, powiedziałeś o swoich potrzeba, potrzebach i o tym, jaką masz opinię na dany temat i co. I drugiej stronie wcale się to nie spodobało. I druga strona wcale tego nie uszanowała. I co teraz? Myślisz sobie, że to stawianie granic, cała asertywność, ćwiczenie tej umie- tych umiejętności, no nie ma sensu, no nie warto, tak? Nie warto w ogóle tego ćwiczyć? Jeżeli tak jest, to ci mówię, że nie, że warto. Nie poddawaj się, warto to ćwiczyć, warto wyrażać siebie i jednocześnie warto też wziąć kilka rzeczy pod uwagę. Jakie to rzeczy? No właśnie dzisiaj o tym mówimy. Zapraszam. Po pierwsze, asertywność i stawianie granic to jest po prostu tak naprawdę można sprowadzić do wyrażania siebie, wyrażania swoich potrzeb, wyrażania swoich opinii, wyrażania tego, co po prostu według ciebie akurat tyczy się tej sytuacji. Jak z, z twojej perspektywy ta sytuacja wygląda. Jeżeli chcesz obejrzeć coś więcej, posłuchać czegoś więcej na temat samej asertywności, to też były o tym filmy, zapraszam Cię już teraz. Natomiast jeżeli wyrażamy siebie, czyli zachowujemy asertywność, czy też wyrażamy, czy też stawiamy granice, to to jest pewna akcja. To jest pewna akcja, która na bank spotka się z jakąś reakcją z drugiej strony. Nie możemy sobie przyjąć, że to jest coś, co zrobię tylko w obrębie, w obrębie siebie i tyle. <laughs> No i to będzie odhaczone i to będzie um, fajne ćwiczenie asertywności. No nie, oczywiście, że potrzebna jest druga strona. I teraz ta strona ma prawo zareagować tak, jak ona uważa za stosowne, za najlepsze, najbardziej sprawiedliwe i najbardziej autentyczne i prawdziwe. Co to oznacza? No to oznacza, że czasami, czasami nasza akcja asertywności i stawiania granic spotka się z reakcją mm, pozytywną. Spotka się z reakcją taką, w której usłyszymy i zobaczymy, że ktoś nas uszanował, że ktoś nas wysłuchał, zrozumiał i wziął pod uwagę nasz punkt widzenia, który jest inny od jego, czy tam jej punktu widzenia. No fantastycznie. Świetnie, że tak jest, bo faktycznie tak jest. Nie, nie możemy powiedzieć, że nigdy to się nie zdarza, bo to się oczywiście, że zdarza i fantastycznie, jeżeli tak jest, docenia, doceniajmy te chwile. One są nam potrzebne i one są bardzo ważne. Jednocześnie pamiętajmy o tym, że one nie będą się nam przydarzać w stu procentach. Że kiedy będę wyrażać siebie, no to to już jest wystarczające, że ta sytuacja, żeby ta sytuacja była wspaniała. Żeby się spotkała właśnie z cudownym odzewem wynikającym z empatii, zrozumienia i wysłuchania i szacunku.
Tak nie musi być i tak też nie będzie. Co więcej, powiem Ci, że tak dosyć często nie będzie. Ludzie się różnią, mają inne filozofie życiowe, mają inne rozumienie granic i mają też inną, inną perspektywę, gdzie te granice powinny się znajdować. Co wtedy? No wtedy spotkamy się z odmową naszych granic. Spotkamy się z sytuacją, kiedy my powiemy coś, a ktoś nam powie, nie, nie, tak to nie jest i tak to nie będzie. Co wtedy? Czy ta cała asertywność jakby w ogóle traci na znaczeniu? Czy to w ogóle nie warto wtedy kontynuować ćwiczeń asertywności? Czy warto to zarzucić i w ogóle nie wyrażać siebie i nie mówić tego, co nas boli, co nas cieszy, gdzie myśmy, my byśmy widzieli mm, tą sytuację czy naszą relację? Czy to oznacza, że warto to wszystko zarzucić? No nie. Bo nawet jeżeli nasza asertywność spotyka się z kiepską odpowiedzią, z, takie, z taką, której my byśmy sobie raczej nie życzyli i która nas, nam się nie podoba, to nadal z tej choć niekomfortowej sytuacji można wyciągnąć wiele wartościowych wniosków i lekcji. I myślę, że właśnie dlatego nadal warto to kontynuować i nadal warto nie rezygnować z asertywnej postawy. A co to za wnioski, co to za lekcje? No, jest ich kilka. Na przykład numer jeden. Nie zawsze wszyscy nas usłyszą i uszanują. Myślę, że to jest pierwsza lekcja, którą warto przyjąć do siebie i to jest lekcja akceptacji. To nie jest lekcja frustracji i rozgoryczenia i żalu do całego świata, że nie chce nas wysłuchać, tylko po prostu lekcja akceptacji tego, że każdy ma inny punkt widzenia i tak jak my jesteśmy, dajemy sobie prawo, jesteśmy w stanie coś poczuć innego niż nasze otoczenie, to tak też każdy członek tego otoczenia ma prawo do swoich własnych, odrębnych uczuć i wrażeń i opinii i ma też prawo do ich wyrażania. Jest to też lekcja akceptacji tego, że nawet jeżeli my się bardzo staramy, żeby te wyrażanie naszych uczuć było delikatne, było niekrzywdzące wobec drugiej strony, żeby wychodziło od ja, komunikaty ja, czyli ja uważam, że z mojej perspektywy to wygląda tak a tak, a nie atakowanie drugiej osoby. I nawet jeżeli my się tak bardzo staramy, żeby to było, to to nie jest gwarancja tego, że ktoś inny też tak się postara. Czy pierwsza lekcja jest taka, że akceptujemy pewną dozę tej goryczy. Przy mm, naszych staraniach i naszej praktyce To nie oznacza, że, że ta druga strona też będzie się tak starać i też będzie praktykować asertywność. Nie, ona może mm, bardzo nie uszanować naszych starań i naszej perspektywy i po prostu tak czasami będzie. Unikanie tych sytuacji nie jest tak bardzo pomocne. Podchodzenie do jakiejkolwiek właściwie praktyki, czy to jest stawianie granic, czy to jest asertywność, czy to jest umiejętność komunikacji, czy cokolwiek innego. Jeżeli chcemy sobie, jeżeli podchodzimy do, do, tej, do tego ćwiczenia, że w ten sposób, że to ma mi zagwarantować sukces, to po prostu ma wyjść tak, jak ja sobie założyłam, no to bardzo szybko się rozczaruję. I niestety przejadę się na tej filozofii, bo nie ma takich gwarancji. A jedyne, co można faktycznie wyjąć dla siebie, co będzie nam bardzo pomagać w dalszym rozwoju, to jest właśnie doza akceptacji. Akceptacji tego, że nie wszyscy nas wysłuchają, akceptacji tego, że nie wszystko idzie po naszej myśli, akceptacji tego, że nasze starania nie zawsze będą docenione i to jest okej. I to jest w porządku. Um, tak po prostu wygląda interakcja. Czasem ona jest bardzo fajna i udana, czasem nie. I to nie jest koniec świata, to nie jest odejście od normy, taka po prostu jest norma. Z prostej przyczyny. Ludzie są różni i znajdują się aktualnie na różnym etapie swojego rozwoju i ten etap może nie być tym samym etapem, co nasz. I akceptacja, uczenie siebie akceptacji, umiejętności akceptacji i ćwiczenie mięśnia akceptacji tych różnic jest pomocna, jest rozwojowa. Okej, nie jest super przyjemna, ale jest rozwojowa. Punkt numer dwa. Asertywność to branie odpowiedzialności za siebie. Musimy pamiętać o jednej rzeczy, że jeżeli my ćwiczymy asertywność, jeżeli ja ćwiczę stawianie granic, jeżeli ja ćwiczę wyrażanie swoich potrzeb, jeżeli ja chcę nauczyć się mówić o sobie, to znaczy, że ja biorę za siebie odpowiedzialność. Za to, co ja robię ze swoim życiem, ze swoją energią, ze swoimi słowami. I tyle. To już i tak jest bardzo dużo. Bardzo dużo pracy domowej do odrobienia. Natomiast nie mogę brać odpowiedzialności za to, co zrobi druga osoba, albo jak ona zareaguje na te moje mm, ćwiczenia i, i starania.
Jeżeli sobie wymyślę, że aha, to jak ja to powiem, co tam chcę powiedzieć, co mi się nie podoba, jeżeli ja poproszę o podwyżkę, jeżeli ja poproszę o wyłączenie komórki w naszej, w trakcie naszej rozmowy, czy cokolwiek innego, to ta druga strona najlepiej, żeby odpowiedziała tak, a tak i sobie wymyślamy, że to pewnie się spotka z taką reakcją. Co w tym momencie robimy? No nie dość, że narażamy siebie na, na rozczarowanie, to jeszcze jakby przejmujemy też kontrolę nad drugą stroną. Chcemy jakiejś gwarancji, chcemy jakiejś, jakiegoś przewidy- przewidywalności tego, co ta druga strona zrobi. Czyli zamiast pozostawać w obrębie siebie i brania odpowiedzialności za siebie, zaczynamy wchodzić gdzieś tam na drugą stronę, a to nie na tym polega. Asertywność, stawianie granic czy umiejętność komunikacji to jest branie odpowiedzialności za siebie. Wierz mi, i tak to jest naprawdę <laughs> niełatwe zadanie. I jeżeli jemu się poświęcisz, i jeżeli na to zadanie nakierujesz swoją koncentrację i uwagę i energię, to naprawdę i tak jest sporo do roboty i to i tak już jest dużo. I na tym pozostajmy, tak? Bierzmy odpowiedzialność za siebie, a nie za drugie osoby. Nie przewidujmy, nie liczmy na coś, nie stawiajmy jakimś, jakichś wymagań wobec tej drugiej osoby, a raczej pozostańmy w obrębie siebie. To i tak będzie bardzo wartościowe ćwiczenie osobistego rozwoju. Punkt numer trzy. Okej, nie dostałeś tego, o co prosiłeś, ale dostałeś co innego. Wtedy, kiedy mm, przyjdziesz z jakąś e, prośbą, czy też e, z wyrażeniem swojej potrzeby do kogoś i to się nie spotka z szacunkiem, ani zrozumieniem, ani z wysłuchaniem, ani z niczym, na czym by ci zależało, to znaczy, że nie dostałeś lub nie dostałaś tego, po co przyszłaś. I to oczywiście jest niekomfortowe, to jest, to może wywoływać w tobie smutek, żal, złość. Oczywiście zróbmy na to miejsce. Jednocześnie pamiętajmy o tym, że tak naprawdę nie wyszłaś z pustymi rękoma. Dlaczego? No bo po pierwsze, jakakolwiek by odpowiedź nie przyszła z drugiej strony, to ty w obrębie siebie zrobiłaś to, co chciałaś, czyli wyraziłaś swoje potrzeby, wyraziłaś swoje opinie, powiedziałaś lub powiedziałeś to, co siedzi w tobie w środku i mm, to wyszło na wierzch, to wyszło, wyszło na zewnątrz i to już jest twój wielki, wielki sukces.
Jednocześnie też ta osoba, zachowując się w taki sposób do ciebie, dała ci też dużo informacji na temat siebie. Dała ci też dużo informacji na temat relacji, przynajmniej w tym momencie, tak? Na tym etapie ta relacja yy, wygląda tak, a tak. To znaczy, że ona wygląda w następujący sposób. Nie ma tam miejsca na razie na wysłuchanie twoich yy, koncepcji, twoich opinii, twoich emocji. Nie ma tam przestrzeni na twoje potrzeby. To, jakkolwiek jest to przykre, do przyjęcia jest super cenną informacją. Jest cenną informacją na temat waszej relacji, czy to jest relacja z obcą osobą, czy to jest relacja z sąsiadem, czy to jest relacja z partnerem lub partnerką. Jest to bardzo ważna informacja, bo ty teraz już wiesz, czego możesz się spodziewać w, ty, w obrębie tego zagadnienia, w obrębie tej relacji. Taka wiedza może ci pomóc podjąć następne decyzje odnoszące się właśnie tej relacji i tego, jak postępować z tą osobą. Znowu, to nie, nie, nie jest może przyjemne, dlatego że może spodziewałeś się lub spodziewałaś innych rela- relacji i reakcji, a dostałaś coś innego, ale jest to nadal cenna informacja. I ostatni punkt, asertywność to także milczenie. I tutaj powiem coś troszeczkę w kontrze do punktu pierwszego, ale muszę to powiedzieć, ponieważ właśnie to nie jest wszystko sztywne, to wszystko jest bardziej elastyczne i im bardziej uelastycznimy swoje myślenie i podejście, tym lepiej będzie nam się połapać w różnych skomplikowanych i złożonych e, sytuacjach interpersonalnych, które zazwyczaj są skomplikowane i złożone. Otóż oczywiście, że mówmy o sobie i wyrażajmy siebie, to jest bardzo cenna i ważna umiejętność. Jednocześnie pamiętajmy, że czasami są takie momenty, kiedy to mówienie o sobie, zwłaszcza jeżeli już wielokrotnie korzystałaś z tego narzędzia i wielokrotnie przekonałaś się, że, że to po prostu nie działa. Z tą osobą to nie działa, w tej relacji to nie działa, to przychodzi taki moment, w którym jednak to milczenie jest mm, wyrażaniem siebie. Jest asertywnym wyrażaniem siebie. To jest budowanie pewnej granicy. Czyli ja w tej relacji z tą osobą nie mogę. Nie mogę mówić o sobie, nie mogę powiedzieć o swoich potrzebach i najlepiej na tym wyjdę, jeżeli granica będzie wyglądała jak milczenie.
I to też jest coś, co warto wziąć pod uwagę i głębiej przemyśleć. I jest o tym oddzielny film, także zapraszam Cię do niego. No dobra, to jeżeli chodzi o teoretyczną stronę tej, tego zagadnienia stawiania granic i asertywności, przejdźmy do przykładów. Cały, te, cały ten film i cały ten pomysł na ten film powstał na podstawie komentarza, który dostałam pod jednym z ostatnich filmów, gdzie ktoś napisał, że ma taką sytuację, że pod jej balkonem czy oknami ciągle się dzieje jakiś harmider, ciągle się dzieje jakiś krzyk i, i hałas. Jej to bardzo przeszkadza i poprosiła asertywnie ludzi, którzy tam hałasują, o zachowanie ciszy. Co się spotkało z zupełnym niezrozumieniem, zupełnym nieuszanowaniem tej prośby i tej potrzeby. No i co teraz właśnie? No więc właśnie w świetle tego wszystkiego, co powiedziałam wcześniej. Okej, jest to niesympatyczna sytuacja, jest to niemiła sytuacja i bardzo niekomfortowa, która dodatkowo może nas gdzieś tam ciągnąć w przeszłość, bo kiedy czujemy się niewysłuchani, nie, nieuszanowani, to nagle mamy emocjonalne flashbacki do przeszłości, kiedy byliśmy często niewysłuchani i kiedy byliśmy nieuszanowani, kiedy ktoś nie zauważał naszych potrzeb. Więc to może być takie trudne w, w, w kontakcie z tą sytuacją te odmowy, czy też w ogóle nawet niewysłuchania nas. Bierzmy to pod uwagę, weźmy, zróbmy um, miejsce i przestrzeń na nasze emocje, które się w tym momencie pojawiają. One nie są łatwe i nie są przyjemne, dlatego zaopiekujmy się sobą tym bardziej. Natomiast yy, wyciągnijmy wnioski. Wyciągnijmy wnioski po to, żeby się jednak z tej nie, nieprzyjemnej, nieprzyjemnej, nieprzyjemnej sytuacji um, czegoś nauczyć. Czego? No właśnie tego, że już wiemy, z jakimi to sąsiadami mamy do czynienia. Wie, wiemy, na czym stoimy. Wiemy, że prośba i stawianie granic tutaj nie zadziała. W związku z tym możemy podjąć dalsze decyzje, czy chcemy to odpuścić i dać sobie spokój, bo to nas będzie kosztować więcej nerwów niż dawać korzyści. Czy może chcemy podjąć dalsze kroki, które nie mogą wyglądać jak dalsze rozmowy i właściwie siłowanie się i szarpanie z tymi ludźmi. To jest jedno. Ale nie zapominajmy o drugiej rzeczy, o tej, że, że jako osoba, która ma potrzeby, która zaryzykuje to twierdzenie, jeżeli tutaj jesteś, jeżeli tutaj wchodzisz, jeżeli oglądasz ten film, to jesteś osobą, której niezbyt łatwo przychodzi stawianie granic, ani asertywność, która musi czerpać jakąś wiedzę i sięga po pomoc, na przykład do internetu, dlatego że to nie jest takie oczywiste. A zatem Oprócz skupiania się na efekcie końcowym, doceń cały proces i to, że przeszłaś przez ten proces stawiania granic. To nie jest takie łatwe, zwłaszcza jeżeli w naszym życiu przyzwyczailiśmy się do tego, żeby nie mówić o sobie, żeby nie wyrażać nie tego, co czujemy albo potrzebujemy, żeby raczej zwracać uwagę na to, co inni czują i co inni, czego inni potrzebują. Jeżeli tak było, jeżeli masz taką przeszłość za sobą i chcesz troszeczkę ją zmieniać, to sam fakt, że poprosiłaś sąsiada o pomoc, nie o pomoc, o ciszę, już jest twoim osobistym sukcesem. I nie przywiązuj tak mocno tego sukcesu do efektu końcowego. Czy, czy faktycznie ten sąsiad zachował ciszę, czy nie. Sam w sobie fakt, że otworzyłaś buzię, że zaczęłaś mówić, że zwróciłaś komuś uwagę, jest już twoim sukcesem. I poklep siebie po ramieniu za to. Nie uzależniaj tego poczucia satysfakcji z własnego rozwoju od tego, co zrobi, zrobi druga osoba, bo ty nie jesteś w stanie przewidzieć tego, co zrobi druga osoba, ani nie, nie kontrolujesz tego. Ale kontrolujesz, bierzesz odpowiedzialność za to, co się dzieje w obrębie ciebie, a to, co się zadziało, to była asertywność i stawianie granic. I brawa ci za to. Świetnie i fantastycznie. Jeszcze jeden mały przykład od, ode mnie, moja, moja osobista uh, sytuacja, z którą się zmagam bardzo często. Jeżeli też tak masz, proszę cię, daj mi znać w komentarzu, to nie będę się czuła taka sama. Dotycząca tego tutaj małego osobnika, którego nie wiem, czy tak dobrze widać, ale, ale tutaj jest ktoś. E, otóż ona jest psem, który, który mm, lubi bardzo spokojne psy. Bardzo lubi przebywać, nie tyle co bawić się i, i tam tarmosić i szarpać, ale przebywać wśród spokojnych psów. Najlepiej, jeżeli to jest starszy, jakiś pies emeryt, dziadek lub babcia, to to jest dla niej ukochane towarzystwo. Te relacje są wtedy takie delikatne, te kontakty są z dystansem, powoli i, i, i spokojnie, na spokojnych zasadach. I to jest coś, w czym ona czuje się jak ryba w wodzie. Natomiast wiadomo, że jeżeli masz psa albo jeżeli po prostu obserwujesz ludzi na spacerach, to nie wygląda zawsze tak, <laughs> że inne psy są, uszanują dystans, są spokojne, podchodzą spokojnie i nawiązują tą relację powolutku.
Najczęściej jest tak, że są tak zwani podbiegacze. I to są psy, które od razu chcą kontaktu fizycznego. Ona tego nie lubi. To jest dla niej tak zaskakujące, że zawsze mocno się spina, najczęściej ucieka i to jest jej absolutny patent na, na wszystko. Ale nie od każdego psa też można uciec i ona wtedy się naprawdę bardzo mm, stresuje. Ja jako właściciel tego psa chcę tego stresu jak najmniej dla niej i uważam, że właśnie nawiązywanie relacji, czy też psich, czy też ludzkich, w sposób delikatny, spokojny, z uszanowaniem dystansu i powolnym temp, w powolnym tempie jest zdrowe, jest pomocne. I co się dzieje? No bardzo często mam sytuację, kiedy jest taki podbiegacz, jest stres i moja prośba do tej osoby, proszę zabrać psa. Co się dzieje? Powiem Ci, że w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach spotyka się to z tekstem, ale ona nic nie zrobi. Ale on jest niegroźny, ale proszę się nie bać. I tak dalej i tak dalej. No więc w ogóle tu nie o to chodzi, że ja się boję tego psa, czy się nie boję. To w ogóle nie o to chodzi. To chodzi o przywitajmy się w inny sposób. Tak? Przywitajmy, ja tego potrzebuję, mój pies tego potrzebuje. No i co? No i moja asertywność, moje wyrażanie zdania spotyka się z absolutnym niezrozumieniem i z absolutnym mm, nieposzanowaniem tej potrzeby. Mm, co więcej, bardzo często, jeżeli ktoś nawet już wezwie swojego psa, żeby on wrócił, ten pies go nie słucha. <laughs> Więc to jest w ogóle porażka. No i co? I mogę przyjąć, że do siebie to, że ojej, to, to nie ma sensu. To nie ma sensu mówienie i zwracanie ludziom w ten sposób uwagi. I czasami faktycznie przyznam ci się oczywiście, że dopada mnie taka myśl. Natomiast nadal uważam, że w większości przypadków to ma sens. Podzielmy to dwadzieścia na osiemdziesiąt, tak? dwadzieścia procent można sobie odpuścić, ale osiemdziesiąt procent. Zróbmy to, wyraźmy swoje potrzeby. Nie dlatego, że faktycznie ktoś ich, ktoś je uszanuje i bardzo ładnie postąpi i przywoła swojego pieska, a ten piesek grzecznie przyjdzie, a potem się wszyscy powitamy na bardzo spokojnych zasadach. <laughs> Oj, chciałabym. <laughs> Natomiast tylko po to, żeby zrobić to dla siebie. Żeby ćwiczyć swoją asertywność, żeby ćwiczyć swoje wyrażanie potrzeb, żeby ćwiczyć swoje zachowywanie spokoju w sytuacji, która generuje trud i bardzo możliwe, że stres.
Okej. Tak to jest z pieskami i tak to jest, a raczej nie z pieskami, tylko z ich właścicielami. Bardzo proszę Cię, daj mi znać w komentarzu, z którymi sytuacjami masz um, pewną trudność i stawia, stawiasz granice i zachowujesz asertywną postawę, a mimo tego czujesz dyskomfort i trochę frustrację, ponieważ to nie przynosi wielkich efektów. I daj mi znać, jeżeli ten film w czymś Ci pomógł, pomógł na tą właśnie okoliczność. Jeżeli tak jest, to daj mi kciuka w górę. Koniecznie odezwij się w sprawie piesków, jak to wygląda powitanie podbiegaczy i wszystkich sytuacji, które są trudne do zniesienia. I jeżeli masz ochotę, to zapraszam Cię do newslettera na daj sobie spokój kropka p l. Co tydzień wysyłam różne pomocne treści na Twoją skrzynkę. I zapraszam też do sesji rozwojowych ze mną online jeden na jeden. A tymczasem dziękuję bardzo za uwagę. Dziękujemy za bardzo za uwagę i za wysłuchanie naszych opowieści. I co? Widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia. Żeby te wszystkie punkty zrozumieć troszeczkę lepiej, jeszcze chwilkę chcę poświęcić kilku przy-, przykładom. W ogóle cały ten film powstał na, pod-, na podstawie komentarza, którego, którego, który ktoś, którego ktoś zostawił, którego chyba ktoś zostawił na, pod, nie nad, tylko pod. <laughs> Jeszcze raz.